Wspólnymi siłami daliśmy radę. Witam i pozdrawiam wszystkich Państwa przybyłych na doroczne obchody związane z dniem pierwszego maja. U nas już w tradycji naszego miasta wpisała się uroczystość stawiania drzewka majowego, co jak byliśmy świadkami przed chwileczką, w późniejszym etapie, prawda, uroczystość i występy, druga część artystyczna, występy w naszej stodole. A przybyłych gości tutaj w osobach pana burmistrza pragnę w imieniu organizator, organizatorów bardzo serdecznie powitać. Panie burmistrzu, witamy serdecznie. Witam i pozdrawiam księdza wikarego.
Chroń nasze pola i łąki, ogrody i lasy przed niepogodą, nadmiernymi deszczami, gradem i szkodliwą suszą. Błogosław pracy naszych rąk i umysłów, aby nas duchowo ubogacała. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.